Cześć, witajcie, to jest kanał LukePie i wracam do was z odświeżoną siłą.
Kurwa, nie widzę nic.
Pewnie zastanawiasz się, co nowego się tu czeka.
Jest, wyszedł z dżungli.
Albo być może jesteś na tym kanale po raz pierwszy i nie masz bladego pojęcia,
Dwóch. Trzech.
Wziąłeś?
Konektor, konektor, konektor.
co będziesz mógł u mnie znaleźć.
Zabiłem go! Zostanie.
Ale pa patrz, nie mamy dziury, kurwa.
Między innymi na moim kanale pojawią się kilka serii takie jak Zostań pro w, Graj jak.
Ja snajperką patrzę. Wiem, że się włączyć mogę w opcjach. Wiedziałem gdzieś poradnik, ale nie patrzyłem dokładnie jak.
Na kanale będą również pojedynki ja versus moi
Wiedziałem, że jest. Jest,
Są, są.
znajomi
są, widzę,
No.
i mam nadzieję, że w przyszłości z innymi youtuberami, jak i z wami stoczę kilka dobrych i emocjonujących pojedynków.
dobra, widzę. Strzelają. A do mnie samolot strzela. Dostał, ale heada mu wyrąbałem w locie!
Poza takimi poradnikami i turniejami będą również wyzwania w różnych grach, które mi zadacie, na przykład przejdź Minecrafta bez ścinania drzew, wygraj mecz w C S A nie używając broni palnej, przejdź Dark Souls z opaską na oczach.
Co mu zrobiłem? Oj, sorry, bo cię dobiłem.
Yy, no dobra, trochę przesadziłem.
Jednego dobiłem jak.
Często też będą streamy, w których będę tryhardował w każdą grę, jaką tylko będziecie chcieli.
Ale on... Trafiłem!
Ten kanał to jeden wielki tryhard, więc nie przegap żadnego odcinka, żadnego lajka i zostaw suba oraz dzwoneczek.
Trafiłem go! Ale...
Widzimy się już za niedługo.
Są na bazie
Nie.
Ema.
Dobra, Bartek, robimy to. O właśnie, widzisz? We got this. Zamknięte drzwi to dobry znak.
Jest short. Mówię shorta, za... no. To dobry znak!
No kurwa.
To dobry znak!
Trochę nie pykło.